Dzień dobry, witajcie. Jak się jest youtuberem, szczególnie technologicznym, modnie jest raz na jakiś czas pochwalić się swoim setupem, czyli że sprzętami, których używa się do pracy na co dzień. Ja tego jeszcze nigdy nie robiłem, ale lata doświadczeń innych youtuberów wskazują jasno, że rzecz powinna być okraszona pięknymi ujęciami posprzątanych biurek, podświetlonych efektownie LEDami i okraszonych estetycznymi sukulentami. I jakkolwiek wszystko to, oprócz perfekcyjnego porządku mam, nie będę przesadzał z tą estetycznością, a po prostu opowiem Wam, czego i jak używam, szczególnie, że właśnie nastąpiła w tej kwestii znacząca zmiana. Jak to wyglądało do tej pory i do czego w ogóle używam sprzętów, którymi się otaczam? Jako że po prostu prowadzę firmę, gdzieś w tle tego, co robię, są dokumenty, maile, komunikacje ze sklepami, markami i portalami technologicznymi oraz premiery i spotkania. Bo nie wszystkiego da się dowiedzieć z komunikatów prasowych. Ale trzon mojej pracy to przygotowywanie scenariuszy, nagrywanie filmów i następnie ich montowanie. To są te trzy rzeczy, które finalnie widać na kanale. I w tym pomagały mi i pomagają mi do tej pory następujące sprzęty. Windowsowy MateBook X Pro 2022 od Huawei w najmocniejszym konfigu, którego używałem przede wszystkim na wyjazdach, kiedy byłem w ruchu. X-komowy Desktop Pro z Ryzenem 9, GeForce'em 2080 i 64 GB RAMu w połączeniu z polecanym przez Hudsona, którego serdecznie pozdrawiam, monitorem BenQ EX 2780Q do pracy w biurze oraz mój osobisty telefon, czyli Samsung Galaxy Z Fold 4, bo tabletowo-smartfonowa forma do mnie przemawia i często ułatwia kwestie pracowe. Do tego dochodzi to, czym nagrywam. Lustrzanka Sony A7 III z trzema obiektywami, z których moim ulubionym, bo po prostu bardzo uniwersalnym jest zoom 24-70 ze światłem 2.8 i zestaw mikrofonowy Sennheiser EW 112P. Czy ostatnie elementy tego zestawu, te odpowiedzialne za obraz i dźwięk, można podrasować? A jakże, na 100 sposobów. Widziałem nową Alfę 9 III od Sony i nie ukrywam, kusi mnie, szczególnie że ma obrotowy ekran, a nie tylko odchylany, co jest w zasadzie jedyną rzeczą, która drażni mnie w A7. Mikrofon też mógłby być lepszy, bo to, czego używam, to zwykła pchełka, choć tu i teraz wydaje mi się, że jest ok. Zresztą, nawet gdyby coś nie zabanglało jak powinno, z pomocą przychodzi sztuczna inteligencja. Są już zupełnie dobrze działające programy, które nawet z biednego audio są w stanie wycisnąć dźwięk niemal studyjny. Na przykład Adobe Podcast. A wracając do sprzętów nie audio i nie wideo, o których mówiłem na początku. Otóż wszystkie robią wyjazd, dlatego że przesiadam się na ekosystem Apple. Oczywiście nie jestem pierwszym techtuberem, który robi taki zwrot. Całkiem możliwe, że ostatnim albo jednym z ostatnich. I może wypada wyjaśnić dlaczego. Pierwszy i najważniejszy powód jest taki, że ci, co się przesiedli, polecają. Tak po prostu. W pracy, której clue polega na tworzeniu filmów, kopanie się z coraz mniej stabilnymi wersjami oprogramowania do montażu od konkurencji, a tfu Premiere, jest naprawdę frustrujące. Tym bardziej, że ono wymaga coraz więcej mocy obliczeniowych i zasobów, które po prostu nie mieszczą się w niewielkim przenośnym laptopie. A stacjonarki to ja sobie na wyjazdy przecież nie zabiorę. MacBook Pro, na którego się przesiadam, mimo że to nie jest ta najnowsza wersja z procesorami M3, która zadebiutowała ostatnio, a generacja poprzednia z M2 Pro, połyka absolutnie wszystko, co mogę sobie wymyślić w kwestiach pracowych, a nawet znacznie więcej. Bez żadnej zadyszki, na znacznie bardziej stabilnym i szybkim Final Cutie. Dzięki czemu po prostu mogę korzystać z jednego komputera zamiast dwóch.
Wreszcie. I dlatego, żeby urządzenie było wygodne, także na wyjazdach, to jest ta wersja 14-calowa, w mojej ocenie znacznie bardziej poręczna, mieszcząca się nawet w bagażu podręcznym, jeśli trzeba gdzieś lecieć tanią linią, a ja właśnie takimi latam najczęściej. Ba, mam nawet jeszcze bardziej ambitny plan. W mój ekosystem wpinam sobie iPada Pro 12.9 z klawiaturą Magic. I jeśli jest dokładnie tak, jak mówi Apple i wszyscy dookoła też, to całkiem możliwe, że na wyjazdy służbowe będę mógł sobie zabierać tylko to maleńkie i leciutkie cacko. Jeśli nie wiecie, od jakiegoś pół roku Final Cut Pro jest dostępny także dla iPada. I w zasadzie ze wszystkimi funkcjami, jakie są potrzebne do zmontowania szybkich pierwszych wrażeń na temat jakiegoś premierowego telefonu czy relacji z targów. No i najnowsze iPady Pro pracują na procesorze M2, więc mocy obliczeniowych jest wielki zapas. Mam pewne obawy o wygodę pracy na 13-calowym ekranie, ale w precyzji powinien pomóc rysik Apple Pencil, też się w niego wyposażyłem. Zresztą zawsze jak trzymam go sobie w dłoni, to mam jakieś takie wrażenie, że jestem super kreatywny, że coś sobie tutaj zanotuję, a coś tam naszkicuję i tak dalej. W każdym razie będę testował, jak sprzęt się sprawdzi przy okazji najbliższej wyjazdowej technologicznej premiery czy jakiegoś kongresu. No i oczywiście całościowa przesiadka na ekosystem Apple ma sens tylko w momencie, gdy na swój codzienny, osobisty smartfon, czyli tak zwany daily, wybiorę sobie jakiegoś iPhone'a. To też niniejszym wybieram. Mimo mojej wielkiej miłości do kompaktowych telefonów, do pracy więcej sensu ma ekran jak największy, więc to jest iPhone 15 Pro Max. Szczególnie, że w tym scenariuszu ma zastąpić mi Folda. Mam obawy, czy nie będzie mi brakowało prawie tabletu zawsze pod ręką, ale w końcu w ramach tej przesiadki mam też tablet, więc sądzę, że to się fajnie zbilansuje. I jeśli oglądacie mnie już jakiś czas, wiecie, że od kilku generacji iPhony są absolutnie najlepsze w aspekcie nagrywania wideo. Na tyle dobre, że w wielu wypadkach, kiedy muszę śmignąć jakieś przebitki gdzieś na zewnątrz, w biegu czy na szybko, milion razy wygodniej i sensowniej dla mnie jest wziąć Pro Maxa w dłoń i w 10 sekund nagrać to, co mam nagrać, zamiast bujać się ze statywem czy gimbalem oraz dużym aparatem. Doprawdy, to co zrobiła Apple przede wszystkim, ale nie tylko w aspekcie stabilizacji, jest naprawdę szałowe. Ci, co znają się na rzeczy, wiedzą też już zapewne, że iPhone'ami Pro można rejestrować wideo także w formacie ProRes, a to otwiera kolejny szeroki zakres możliwości, szczególnie że w 15 Pro Max da się zapisywać takie filmy na zewnętrznym dysku, podpiętym przez USB-C. Czy ja tak będę robił? Nie wiem, nie wydaje mi się, żeby którakolwiek z Mobzillowych serii tego wymagała, ale z ciekawości przetestuję, jak rzecz działa. Znacznie mniej istotne pracowo, ale dopełniające całej przesiadki są słuchawki AirPods Pro drugiej generacji i Apple Watch Ultra pierwszej. Wiele razy mówiłem już, że smartwatche to nie jest coś, bez czego nie mogę żyć, więc w Watcha Ultra wyposażyłem się w zasadzie tylko po to, żeby sprawdzić, jak wygląda jego współpraca z takim pełnym ekosystemem od Apple. A słuchawki, a jakże, testuję już często i gęsto. Wiele razy wspominałem już, że według mnie mają najlepsze na rynku ANC, czyli aktywne odszumianie. I kurka wodna, na sam koniec mam spostrzeżenie i wyznanie. To pierwsze jest takie, że coś wyjątkowo dziwnego podziało się z technologicznym rynkiem, ponieważ wiele z tych Apple'owych sprzętów nie jest albo wcale, albo wiele droższe niż odpowiedniki od konkurencji. Huawei MateBook X Pro kosztuje dychę, a nie ma żadnego startu wydajnością do nawet najtańszej wersji MacBooka Pro, kosztującej co ciekawe prawie tysiak mniej. Nie ma przepaści cenowej pomiędzy najlepszym tabletem Samsunga Galaxy Tabem S9 Ultra, a najlepszym tabletem od Apple, czyli iPadem Pro. Podobnie jest z iPhone'em 15 Pro Max i androidową konkurencją.
Ba, czasami nawet androidowe odpowiedniki potrafią być droższe. Jak to się stało? Zupełnie nie rozumiem, więc nie mam odpowiedzi na to pytanie. Wy mi powiedzcie. No i wypada mi też przyznać się, że ja tak cwaniaczę tym zakupowym holem, bo wcale tych sprzętów nie kupiłem. Mam je na testy. Nie bójcie się jednak, to nie jest przypadek, gdy dupkowaty youtuber dostaje fanty za frajer. Jeśli wszystko pójdzie po mojej myśli, to znaczy ekosystem Apple okaże się w moim przypadku jakimś tam game changerem i będę wszystko sobie to chciał zostawić na stałe, to portfel trzeba będzie wyszczuplić. Przy okazji, drogi x-komie, któryś mi wypożyczył mojego MacBooka, czy jak się porysuje, to czy mógłbym dostać jakiś rabacik na jego wykup? Tego dowiemy się w jednym z kolejnych odcinków. Planuję nagrać follow-up do tego filmu, w którym opowiem Wam, jak po jakimś czasie wszystkie te cuda technologii mi się sprawdziły. I chyba też o tym, czego może i powinien spodziewać się ktoś taki jak ja, Windowsowo-Androidowy, mocno wrośnięty w ten inny świat po przesiadce na te Apple'owe sprzęty. Bo tak, tym co nie wiedzą, bo tego procesu jeszcze nie przeszli, zaspoileruję, zmiana niektórych przyzwyczajeń, żeby w pełni wykorzystać potencjał, jest absolutnie konieczna. Napiszcie w komentarzach, co powinienem sprawdzić w związku z tą przesiadką, jak powinienem to zrobić i jeśli już przeskoczyliście na jakieś iSprzęty, podpowiedzcie fajne triki i myki, które ułatwiają Wam życie po tej zmianie. Czekam na Wasze uwagi, a tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia.